Witajcie na codziennych obrzędach po zachodzie słońca. W pierwszej części naszego wieczornego spotkania razem ze wszystkimi, którzy nie mogli dzisiaj uczestniczyć w naszych obrzędach o godzinie 12, powtórzmy nasz obrząd tworzenia kopuły miłości. Wyciszmy się teraz. I zjednoczeni we wspólnym zrozumieniu stwórzmy kopułę miłości. Dziękuję Wam za wspólne tworzenie kopuły miłości. A teraz postarajmy się rozluźnić nasz umysł jeszcze bardziej, tak żeby nie koncentrować się na słowach, tylko na odczuwaniu. Przywołajmy naszą intencję, która towarzyszy nam w rozwoju, w życiu, w każdej sekundzie naszego funkcjonowania. Intencję niesienia pokoju, intencję elewacji dusz. Zgodnie z zasadą kreacji, którą nazywamy pokojowością, silniejszy karmi słabszego. Słabszy bierze tylko tyle, ile potrzebuje, nie bierze więcej. A gdy się nasyci, sam zaczyna dawać silniejszemu.
Dziś stajemy w pokorze, w pozycji tego słabszego, który został nakarmiony. I z tej pozycji dajmy emocje miłości, pokój dla naszych nauczycieli. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla Kościoła naturalnego. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla słońca, dla wody, Matki Ziemi, dla całej natury, której jesteśmy częścią. A teraz zastanówmy się przez chwilę, czy nasze dzisiejsze funkcjonowanie przybliżyło nas do naszej duszy fizyczności. Czy nasze myśli i czyny były pokojowe?
Czy w każdej sekundzie i z każdym oddechem byłam, byłem jak słońce, jak dusza, która przez cały czas bezwarunkowo daje. Zastanówmy się przy okazji naszych myśli, czy kreujemy nasze myśli do naszego wnętrza, czy bardziej kreujemy myśli dotyczące zewnętrzności i co dla nas jest pokojowe. Bo codziennie zadajemy sobie to pytanie, czy nasze myśli były pokojowe. Teraz w pewnym momencie musimy przejść z tego etapu, gdzie nasze myśli często bywały atakujące w stosunku do nas czy do naszego otoczenia. Zadawać sobie to pytanie jeszcze głębiej. Czy ja tworzę moje myśli do wewnątrz, w swoim sercu, o swoich organach, swojej duszy fizyczności, ich funkcjonowaniu, swoich emocjach, o krwi i limfie, o kościach, o naszym mózgu. Ile czasu poświęcamy w ogóle na pracę, na tworzenie myśli, kreowanie myśli? Przecież to my kreujemy te myśli. Ile czasu poświęcamy, by wykreować myśli dotyczące naszego wnętrza, a ile poświęcamy czasu na to, by kreować myśli dotyczące świata zewnętrznego?
Muszę jechać, zrobić, kupić, pracować. Wszystko to jest związane ze światem zewnętrznym. Zobaczmy, jaka jest często w naszym życiu dysproporcja kreowania naszych myśli. Więc za czym podążamy? Jeżeli zrobimy sobie taki prosty rachunek, to będziemy widzieć, za czym podążamy. Czy podążamy choćby za naszą fizycznością, za naszym wnętrzem, za naszą duszą fizyczności, czy duszą, czy za materią świata zewnętrznego. Przeanalizujmy również, czy nasze podejście do naszych emocji w dniu dzisiejszym było w porządku. Czy nie oszukaliśmy kogoś? Czy nie zaatakowaliśmy kogoś naszymi emocjami? Czy nie manipulowaliśmy? Czy nie skrzywdziliśmy kogoś lub siebie za pomocą naszych emocji? Posłuchajmy teraz bicia naszego serca ze spokojem, pokorą, miłością i pokojem.
Jeszcze raz z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla naszej duszy fizyczności. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla każdej duszy komórki naszego ciała. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla duszy człowieka. A teraz stwórzmy kulę energii. Zbliżmy nasze dłonie, rozstawmy je. Ustawmy jedną naszą dłoń jako tą biorącą, drugą jako dającą.
Postarajmy się znaleźć balans, tak aby atmosfera jednej i drugiej ręki się stykały, nie wchodziły na siebie, nie było między nimi odstępu, by się stykały, by stworzyć balans, wymianę, interakcję, gdzie tworzy się wolna plazma, która nas karmi. Dziękuję Wam za nasze dzisiejsze wspólne spotkanie. Zachęcam Was do dalszej samodzielnej praktyki wieczornej i zapraszam jutro. Dobranoc.